Cześć, mam na imię Klaudia. To moja historia. Historia pełna niespodziewanych pragnień i decyzji, które na zawsze zmieniły moje życie. Przez wiele lat prowadziłam życie, które wydawało się całkowicie normalne. Razem z Julienem, moim mężem. Pobraliśmy się młodo, pełni marzeń i planów na przyszłość. Jednak z upływem czasu zaczęłam czuć, że coś w naszej relacji się łamie. Pewnego dnia, gdy leżeliśmy na kanapie, Julien spojrzał na mnie wzrokiem, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Claire, powiedział powoli, mam pragnienie. Chcę, żebyś spotykała się z innymi mężczyznami. Byłam wstrząśnięta. Nie spodziewałam się czegoś takiego. Moje myśli zaczęły pędzić. Co to dla niego oznacza? Jak powinnam zareagować? Początkowo uznałam to za szaleństwo, ale im dłużej o tym mówił, tym bardziej zaczął mi wyjaśniać swoje pragnienie, bym widziała się w intymnych sytuacjach z innymi. Pragnienie pasji, bez miłości, tylko dreszczyk emocji chwili. To tylko zabawa, Claire, powiedział. To nic poważnego, tylko pasja. Byłam zdezorientowana, rozdarta między moim dyskomfortem a rosnącą ciekawością. Część mnie, która czuła się niekomfortowo, ścierała się z nowym podekscytowaniem, którego nie mogłam zignorować. W końcu zdecydowałam się zaakceptować jego propozycję, nie wiedząc, dokąd mnie to zaprowadzi. Miesiąc później byłam na imprezie. Atmosfera była elektryzująca, a moje serce biło mocno, gdy patrzyłam na mężczyzn wokół mnie. Myślałam o słowach Juliena, o jego pragnieniu, bym odkrywała swoje ciało i seksualność. Czułam się nerwowa, ale jednocześnie podekscytowana. Po kilku drinkach zauważyłam mężczyznę po drugiej stronie pokoju. Miał ciemne oczy i intrygujący uśmiech. Nasze spojrzenia się spotkały i w tej chwili poczułam falę adrenaliny. Podeszłam do niego z sercem w gardle i przedstawiliśmy się. Zaczęliśmy rozmawiać, a chemia między nami była wyczuwalna. Czułam się żywa, pożądana. Myśl, że Julien zachęca mnie do przeżywania tego doświadczenia, dawała mi poczucie wolności. Niezbyt długo później postanowiłam przenieść się do bardziej intymnego zakątka imprezy. Tej nocy każdy pocałunek, każdy uścisk, każda seksualna napięcie tworzyły atmosferę euforii, której nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Gdy wymieniliśmy nasz pierwszy pocałunek, poczułam się przytłoczona falą emocji. To było dokładnie to, czego Julien pragnął dla mnie, a co dziwne, ja również tego pragnęłam. Moje ciało reagowało na to nowe doświadczenie i nie mogłam zaprzeczyć przyjemności, którą odczuwałam. Od tej nocy moje życie się zmieniło. Za każdym razem, gdy wracałam do domu do Juliena, czułam się inna. Pojawiła się nowa energia w moim ciele. Poczucie wolności, którego nigdy wcześniej nie znałam.
Zaczęłam spotykać się z innymi mężczyznami, zawsze z myślą o pragnieniu Juliena. Nasza relacja przyjęła nową formę. Julien wydawał się zadowolony z faktu, że przeżywam te doświadczenia z innymi. Za każdym razem, gdy wracałam do domu, w jego oczach błyszczał entuzjazm, była między nami tajemnicza więź. Rozmawialiśmy otwarcie o tym, co przeżywałam, a on pytał o szczegóły. To wzmacniało naszą więź. Ale z biegiem czasu zaczęło się to zmieniać. Julien stał się bardziej odległy. Jeśli początkowo z radością słuchał moich opowieści, teraz jego entuzjazm zaczął słabnąć. Moja wolność stworzyła nową napięcie, a nasze małżeństwo zaczęło się chwiać. Pewnego dnia, po jednej z moich randek, wróciłam do domu i zastałam Juliena siedzącego przy stole z wyrazem troski na twarzy. Claire, musimy porozmawiać, powiedział, a moje serce zamarło. Czułam, że coś jest nie tak. Opowiedział mi o swoich niepewnościach. Myślałem, że będziesz szczęśliwa w ten sposób, powiedział, ale teraz boję się, że cię stracę. Te słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Nie chciałam, żeby czuł się w ten sposób. Julien, to nie tak, odpowiedziałam. Nie zdradzam cię. Po prostu próbuję odkryć stronę siebie, której nie znałam. Ale on nie wydawał się przekonany. Strach go przytłoczył, a nasza rozmowa zamieniła się w konfrontację pełną napięcia. Zdałam sobie sprawę, że moje decyzje miały konsekwencje, których nie przewidziałam. Starałam się spełnić pragnienie, ale w jakiej cenie? Julien, który początkowo wydawał się zachwycony, teraz zmagał się z bólem i zazdrością. Zaczęłam wątpić w moje decyzje. Zastanawiałam się, czy naprawdę robię to, co słuszne, czy żywię fantazję, która może zniszczyć wszystko, co razem zbudowaliśmy. Po tej rozmowie nastał okres milczenia między nami. Julien wydawał się coraz bardziej odległy, a ja czułam się winna. Zaczęłam reflektować, czego naprawdę pragnę. Moje przygody dały mi nowe życie, nową pasję, ale czy naprawdę chciałam kontynuować tę drogę? Myśl o utracie Juliena przerażała mnie. Spędzałam dużo czasu na myśleniu o naszej relacji i o tym, co dla mnie znaczy. W końcu postanowiłam stawić czoła sytuacji. Przygotowałam specjalną kolację, próbując stworzyć intymną atmosferę. Kiedy Julien wszedł do kuchni, jego spojrzenie było smutne, ale gdy poczuł zapach przygotowanego przeze mnie jedzenia, jego twarz rozjaśniła się. Claire, co się dzieje między nami? Zapytał, siadając przy stole. Wydaje mi się, że się zmieniłaś. Odkryłam stronę siebie, której nie znałam, odpowiedziałam. Ale nie chcę, żeby to zniszczyło nas. Ty jesteś dla mnie ważny. Moje słowa wydawały się go poruszać. Po kolacji rozmawialiśmy długo, dzieląc się lękami i pragnieniami, ale prawda była taka, że nasza relacja przechodziła trudną próbę.
W kolejnych dniach zaczęłam robić bilans. Czy naprawdę chciałam kontynuować życie pełne przygód, czy musiałam wrócić, na nowo odkrywając więź z Julienem? Jego niepewność poruszyła mnie bardziej niż przypuszczałam. Czułam się rozdarta między nową wolnością a głęboką więzią, jaką miałam z nim. Po wielu refleksjach postanowiłam porozmawiać z Julienem jeszcze raz. Chciałam, aby wiedział, że mimo wszystko nasza relacja nadal ma dla mnie ogromną wartość. Julien, zaczęłam. Jestem wdzięczna za odwagę, jaką miałeś, dzieląc się swoimi pragnieniami, ale teraz czuję, że musimy znaleźć równowagę. Mogę kontynuować odkrywanie, ale chcę to robić, mając cię na uwadze, żebyś nie czuł się zagrożony. Julien spojrzał na mnie z mieszanką zdezorientowania i nadziei. Claire, nie chcę cię stracić. Nie chcę, żeby to była koniec dla nas. Ale jak możemy zrobić, by utrzymać naszą więź? To było trudne pytanie, ale postanowiliśmy ustalić granice. Będziemy nadal odkrywać, ale nasza relacja będzie priorytetem.